Ty, tak, właśnie ty. Czujesz się słaby? Czujesz się złamany, niewystarczający? Wiesz, że to właśnie ciebie wybrałem? Nie dlatego, że jesteś silny, nie dlatego, że jesteś doskonały. Wybrałem cię, ponieważ w twojej słabości objawia się moja siła. Kiedy patrzysz w lustro i widzisz swoje błędy, ja widzę swoją możliwość działania. Kiedy upadasz, ja wyciągam rękę, aby cię podnieść. Nie potrzebuję twojej doskonałości. Potrzebuję twojego zaufania, twojego serca, które mówi: Boże, bez Ciebie nie dam rady. Pamiętasz Mojżesza? Drżał na myśl o przemawianiu, ale poprowadził mój lud ku wolności. Pamiętasz Dawida? Był tylko pasterzem, chłopcem z procą, ale pokonał olbrzyma. Pamiętasz Piotra? Zaparł się mnie 3 razy, ale stał się skałą, na której zbudowałem mój kościół. Nie szukam tych, którzy są silni własną siłą. Szukam tych, którzy pozwolą mojej sile działać w nich. Twoje zmagania, twoje łzy, twoje porażki to nie koniec. To początek drogi, na której kształtuję cię, abyś mógł spełnić moje plany. Kiedy twoje serce jest ciężkie, a myśli pełne zwątpienia, pamiętaj, jesteś wybrany. Jesteś moim narzędziem, moim wojownikiem. Twoja walka nie jest na marne. Każdy ból, każdy trud przygotowuje cię do wielkich rzeczy. Nie odrzucam cię. Nie zapominam o tobie. Powstań. Stań mocno na moich obietnicach. Ta bitwa nie należy do ciebie. Należy do mnie. Nie musisz być idealny, żeby zostać użyty. Musisz być tylko gotowy, by mi zaufać. Kiedy świat spojrzy na ciebie i zapyta, jak to możliwe, będą musieli przyznać, że to nie ty, ale ja działam przez ciebie. Moja moc, moja chwała, mój cud. Nie lękaj się. Jesteś moim planem na ten czas. Jesteś moim wybranym. Jesteś dowodem na to, że dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Zaufaj mi. Walka należy do mnie. A w moich rękach jesteś zwycięzcą. Nie myśl, że twoje ograniczenia mnie zaskakują. Nie myśl, że twoje porażki mogą zatrzymać mój plan. Ja znam każdy twój krok, każdą twoją myśl, każdy moment zwątpienia. A mimo to, a może właśnie dlatego, wybrałem ciebie. Twoja historia nie jest napisana błędami, jest pisana łaską. W miejscach, gdzie widzisz ruiny, ja widzę fundamenty pod coś nowego. W chwilach, gdy czujesz, że wszystko się rozpada, ja buduję w tobie wytrwałość i wiarę, której nic nie złamie.
Czy widzisz to teraz? Każdy ból to dłuto, którym kształtuję twoje serce. Każda strata to pole, na którym zasiewam nowe życie. W twojej słabości tkwi moja mądrość. W twoim zwątpieniu kryje się miejsce na cud. Nie bój się robić kolejnego kroku. Choćby wydawał się krokiem w pustkę, moje ręce cię złapią. Każdy krok w wierze zbliża cię do mojego celu, nawet jeśli go jeszcze nie widzisz. Nawet jeśli inni nie rozumieją twojej drogi, ja ją znam i ja nią kieruję. Pamiętaj o Jonaszu, który uciekał przede mną. O Józefie, którego zdradzili najbliżsi. Oni również myśleli, że ich historia jest skończona. Ale ja byłem z nimi i jestem z tobą. Moje plany sięgają dalej niż twoje zmartwienia. Nie pozwól, by strach zamknął cię w miejscu. Nie pozwól, by opinie ludzi przygasiły ogień, który w tobie zapaliłem. Bo to ja dałem ci ten ogień i to ja jestem twoim źródłem, które nigdy nie wyschnie. Każdy dzień to nowa szansa, by zaufać. By podnieść głowę i przypomnieć sobie, że nie jesteś sam. Jestem z tobą na każdym kroku. Nawet gdy droga wiedzie przez dolinę cieni, moje światło cię prowadzi. Więc trwaj. Kiedy czujesz, że nie masz już siły, oprzyj się na mnie. Kiedy wszystko wokół wydaje się ciemne, spójrz w górę, bo nad tobą jest niebo, które nigdy nie traci blasku. Nad tobą jest moja miłość, która nie zna granic. Jesteś wybrany nie po to, by być doskonałym, ale by być wiernym. Nie po to, by wszystko rozumieć, ale by wszystko powierzać mnie. W tym tkwi twoja prawdziwa siła. W moich ramionach jesteś bezpieczny. W moim planie jesteś niezastąpiony. Podnieś się, moje dziecko. Czas walki trwa, ale zwycięstwo jest już zapisane. Zwycięstwo, które nie pochodzi z twojego wysiłku, lecz z mojej łaski. Idź naprzód z odwagą, bo ja jestem z tobą, teraz i na zawsze. Pamiętaj, jesteś wybrany, nawet jeśli czujesz się słaby. Jesteś częścią mojego planu, nawet jeśli twoje życie wydaje się chaotyczne. Zaufaj mi, a zobaczysz, że twoje zmagania są tylko drogą do zwycięstwa, które już dla ciebie przygotowałem. Nie pozwól, by zwątpienie cię zatrzymało. Nie pozwól, by strach odebrał ci odwagę. Stań mocno i idź naprzód, wiedząc, że ja jestem z tobą. Jeśli to przesłanie dotknęło twojego serca, podziel się nim z innymi. Kliknij subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych filmów pełnych wiary i nadziei. Zostaw komentarz, jeśli potrzebujesz modlitwy lub chcesz podzielić się swoją historią. Razem możemy budować społeczność, która ufa Bogu i czerpie siłę z Jego obecności. Pamiętaj, nie jesteś sam, jesteś wybrany, jesteś kochany, jesteś gotowy. Niech Bóg cię błogosławi. Amen.
Są chwile w życiu, kiedy ciężar zmartwień przygniata cię do ziemi. Może to niepewność związana z pracą, rosnące rachunki lub przyszłość, która wydaje się jak mgła, przez którą nie możesz się przebić. Zadajesz sobie pytania. Co mam zrobić? Jak sobie poradzę? A co by było, gdybyś się zatrzymał, wziął głęboki oddech i choć na chwilę odpuścił te lęki? Co by się stało, gdybyś zamiast nieść ten ciężar samemu, zaufał czemuś lub komuś większemu niż ty sam? Wiara to nie tylko wierzenie, gdy jest łatwo, to zaufanie, gdy wszystko wydaje się niepewne. Rozejrzyj się wokół siebie. Świat sam w sobie daje lekcję zaufania. Pomyśl o ptakach na niebie. Nie sieją, nie zbierają plonów, nie gromadzą zapasów w spichlerzach, a mimo to są codziennie karmione. Kwiaty na polach nie przędą nici, a mimo to w swojej prostocie są przyozdobione pięknem przewyższającym szaty królów. Jeśli Bóg tak troskliwie dba o te małe stworzenia, o ileż bardziej zatroszczy się o ciebie. Wyobraź sobie, że stoisz nad rzeką. Woda płynie bez wysiłku, zawsze do przodu, nie zatrzymując się na mijanych kamieniach. Ta rzeka ufa swojemu biegowi, nie martwi się o to, co jest przed nią. Czy ty potrafisz zrobić to samo? Czy możesz zaufać, że Bóg cię prowadzi, nawet gdy ścieżka jest niewidoczna? Możesz czuć, że musisz kontrolować wszystko, mieć wszystkie odpowiedzi. Ale w tej potrzebie kontroli możesz przegapić delikatną rękę Boga, gotowego cię poprowadzić, jeśli tylko odpuścisz. A co, gdybyś zamiast pogrążać się w strachu, gdy nadchodzą zmartwienia, szeptał modlitwę? Co, gdybyś w chwilach przytłoczenia pamiętał, nie jestem w tym sam? Za każdym razem, gdy niepokój narasta, przypomnij sobie tę prawdę. Bóg wie, czego potrzebujesz. Zna ciche modlitwy twojego serca, lęki, których nie wypowiadasz i nadzieje, których kurczowo się trzymasz w ciemności. Zaufaj, że On już działa, nawet jeśli tego nie widzisz. Zamiast pytać, co jeśli wszystko pójdzie nie tak, spróbuj zapytać, a co jeśli wszystko ułoży się tak, jak powinno? Dlatego dziś wybierz zaufanie. Wybierz wiarę, że istnieje dla ciebie plan, utkany z miłości, celu i łaski. Gdy świat jest głośny i wymagający, cofnij się do ciszy. Zastanów się, módl się, oddychaj. Niech twoje serce znajdzie spokój w obietnicy, że Boża opatrzność nie jest ograniczona. Jego troska jest obfita, Jego miłość jest nieskończona.
Pamiętaj, że jesteś cenniejszy niż ptaki, piękniejszy niż kwiaty i nieskończenie umiłowany przez tego, który podtrzymuje cały wszechświat. Zatrzymaj się na moment i zapytaj siebie, czego się kurczowo trzymam, co mnie przygniata. Czy jest to lęk przed porażką, obawa, że nie wystarczy, ciągła potrzeba udowadniania swojej wartości innym. Cokolwiek to jest, wyobraź sobie, że oddajesz ten ciężar w ręce Boga. Zobacz, jak On delikatnie odbiera go od ciebie, z uśmiechem pełnym zrozumienia i współczucia. Nigdy nie było twoim przeznaczeniem nosić ten ciężar samemu. On jest gotowy zdjąć ten ciężar z twoich ramion, jeśli mu na to pozwolisz. W tym poddaniu się jest wolność. Wolność, by żyć z radością, a nie ze strachem. Wolność, by budzić się każdego dnia z wiedzą, że masz zapewnioną opiekę, że jesteś dostrzegany i kochany. Pomyśl o latarni morskiej stojącej dumnie na brzegu. W środku burzy, gdy fale uderzają, a wiatr wyje, latarnia pozostaje niewzruszona, rzucając światło w ciemność. Nie wpada w panikę ani nie słabnie. Jej cel jest jasny, jej światło stałe. Twoja wiara jest tym światłem. Kiedy burze życia szaleją wokół ciebie, twoje zaufanie do Boga może pozostać niewzruszone, prowadząc cię przez chaos. Pamiętaj, że nie jesteś jedyną osobą szukającą tego światła. Twoja wiara może inspirować innych, którzy błądzą w ciemności, przypominając im, że nadzieja istnieje, że zawsze jest droga naprzód. Czasami szukamy wielkich cudów i nie dostrzegamy drobnych sposobów, w jakie Bóg okazuje nam swoją miłość. Przyjaciel, który dzwoni w odpowiednim momencie. Nieoczekiwana szansa, która pojawia się wtedy, gdy najbardziej jej potrzebujesz. Spokój, który odczuwasz w cichej chwili modlitwy. To nie są przypadki. To szepty od Boga. Przypomnienia, że jest blisko i działa w tle twojego życia. Czy ostatnio zauważyłeś takie chwile? Znajdź dziś czas, by nad nimi się zastanowić. Wdzięczność otwiera twoje oczy na obfitość, która już jest w twoim życiu. Pomódlmy się razem. Ojcze Niebieski, składam moje zmartwienia przed Tobą. Wierzę, że znasz moje potrzeby i serce. Pomóż mi porzucić lęk i trzymać się wiary. Naucz mnie dostrzegać Twoje działanie w moim życiu. Napełnij mnie pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Prowadź moje kroki i pomóż mi zaufać, że prowadzisz mnie ku przyszłości pełnej celu i miłości. Amen.
Niech te słowa towarzyszą ci dziś w sercu. Nie jestem sam. Jestem otoczony opieką. Jestem wystarczający. Kiedy niepokój zacznie się wkradać, pamiętaj, że Bóg już jest w jutrze, przygotowując dla ciebie drogę. Wybierz zaufanie zamiast troski. Wybierz wiarę zamiast strachu. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, poświęć chwilę, by podzielić się nim z kimś, kto potrzebuje dziś otuchy. Pamiętaj, aby polubić, zasubskrybować i dołączyć do naszej społeczności, gdy wspólnie odkrywamy, jak żyć z wiarą, pokojem i celem. Jesteś kochany. Jesteś dostrzegany. Nigdy nie jesteś sam. Oddanie swoich trosk Bogu nie oznacza rezygnacji, oznacza powierzenie ich Jemu. To uznanie, że choć nie masz wszystkich odpowiedzi, ma je ten, który cię kocha. To uwolnienie się od złudzenia kontroli i pozwolenie, aby Jego mądrość cię prowadziła. W poddaniu się kryje się ogromna siła. To siła płynąca z zaufania, że niezależnie od tego, co się wydarzy, jesteś trzymany w boskich rękach. Kiedy przestajesz kurczowo trzymać się strachu, a pozwalasz, by wiara zapuściła korzenie, odkrywasz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ścieżka przed tobą może nie być zawsze jasna, ale wiara wzywa cię, byś stawiał kroki jeden po drugim, nawet jeśli nie widzisz całej drogi. Wyobraź sobie, że idziesz przez las nocą z lampionem w ręku. Światło nie pokazuje całej ścieżki, ale oświetla wystarczająco, byś mógł postawić kolejny krok. Boże prowadzenie działa w ten sam sposób. Może nie ujawnia całego planu, ale daje ci wystarczająco dużo światła na ten moment, tę decyzję. A z każdym krokiem wiary ścieżka staje się coraz jaśniejsza. Czy potrafisz zaufać, że światło będzie nadal świecić? Czy odważysz się postawić ten następny krok, nawet jeśli wydaje się mały lub niepewny? W codziennym pośpiechu łatwo jest stracić z oczu obecność Boga. Zgiełk świata zagłusza Jego cichy głos. Ale jeśli się zatrzymasz, jeśli stworzysz chwilę ciszy, odnajdziesz Go tam, czekającego na ciebie. Wypróbuj tę prostą praktykę. Zamknij oczy, weź głęboki oddech, wyszeptaj: Boże, ufam Tobie. Poczuj, jak ciężar Twoich zmartwień się unosi choćby na chwilę. W tej ciszy na nowo łączysz się z prawdą, że Bóg jest z Tobą, że zawsze był z Tobą i że nigdy Cię nie opuści. Wyobraź sobie Boga jako ogrodnika, który troszczy się o Twoje życie. Czasami sieje nasiona nowych możliwości, innym razem przycina to, co już Ci nie służy. To przycinanie może być bolesne, utrata pracy, zamknięte drzwi, nieoczekiwana zmiana. Ale zaufaj, że ogrodnik wie, co robi. On cię kształtuje, przygotowuje na nowy wzrost, na kwiaty, których jeszcze nie widzisz.
Twoje życie jest Jego ogrodem, a Jego troska jest niezmienna. Nawet w sezonach oczekiwania wiedz, że pod powierzchnią formuje się nowe życie. Nie musisz mieć wszystkiego rozpracowanego. Nie musisz być doskonały. Nie musisz wiedzieć, co przyniesie przyszłość. Twoim zadaniem jest ufać, wierzyć, że jesteś wystarczający taki, jaki jesteś. Pamiętać, że Bóg jest z tobą w bałaganie, zamieszaniu i pięknie życia. On nie prosi, byś niósł wszystko sam. Prosi, byś opierał się na Nim, byś szedł obok Niego, byś pozwolił Mu prowadzić. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, podziel się nim z kimś, kto może go potrzebować. Zostaw komentarz o chwili, gdy poczułeś Boże prowadzenie w swoim życiu. Nie zapomnij polubić, zasubskrybować i dołączyć do nas w tej podróży wiary i zaufania. Dziękuję, że spędziłeś z nami tę chwilę. Niech twoje serce znajdzie spokój, a twoja dusza radość. Do następnego razu idź z wiarą i pamiętaj, nigdy nie jesteś sam.